Dzień dobry, rybki. Witam się z Wami serdecznie na czytaniu na kwiecień. Bierzcie oczywiście z niego to, co do Was pasuje, to, co z Wami rezonuje. Resztę zostawcie. To czytanie jest ogólne. No, nie sposób, żeby rezonowało z każdym, z taką ilością osób, ale czasami jakieś jedno zdanie Was do czegoś zainspiruje, będzie jakąś iskierką dla Was do jakiegoś pomysłu. To już bardzo dużo. Odkrywajcie to i cieszcie się z tego, że macie wpływ na swoje życie, macie możliwość właściwie Wy dokonywania wyborów, nie karty. Ale czasami te karty mogą nam w czymś pomóc, mogą nam być dla nas jakąś wskazówką, podpowiedzią. Karty potasowałam, jeszcze je oczyszczę. I poprosimy o rozkład dla rybek na miesiąc kwiecień. Jaka energia ogólna jest u ryb na dziś? 6 buław, karta zwycięstwa. Co naprzeciwko? Król pentakli. No to też jest zwycięzca. Karty się nam pokrywają, czyli z każdej strony coś dobrego. Spójrzmy dalej. Co u podstaw? U podstaw sprawiedliwość. Co w przeszłości niedalekiej? Siódemka mieczy. Co w głowie waszej? Słońce. Pięknie. Rybki. Co przyniesie przyszłość? Jaka energia w przyszłości? Królowa mieczy. Jak wy się będziecie przedstawiać w kwietniu? 3 monety. Jakie energie z zewnątrz będą do Was płynęły? Wisielca. Czego się obawiacie lub na co macie nadzieję? Arcykapłan i energia wyjściowa, as mieczy. <coughs> No powiem Wam, rybki, że te energie są bardzo, bardzo pozytywne na kwiecień u Was. Coś spowodowało, że poczuliście się jak zwycięzcy, poczuliście przynajmniej zwycięstwo, poczuliście się zwycięzcami, odnieśliście jakiś sukces niewątpliwie.
Ciężko mi teraz powiedzieć, czy to był sukces w miłości, czy to był sukces zawodowy. Tak czy inaczej, tak jakbyście teraz wieniec laurowy na głowę zakładały rybeczki i czuły się jak król monet, czyli macie taką stabilną energię. Ten król monet Was tutaj jeszcze bardziej jeszcze wspiera, jak gdyby. On nie jest przeciwny Wam, on Wam towarzyszy i Wy też odczuwacie jego energię takiego odniesienia sukcesu, jednocześnie w takim dążeniu do stabilizacji, do poczucia szczęścia, do poczucia obfitości, do tego, że zrealizowałyście się rybki w jakiś sposób i że wszystko idzie w jak najlepszym kierunku. To jest wasza energia. Dla niektórych może być to takie zwycięstwo na chwilę, takie, no coś może się Wam wydawać zwycięstwem, może nim nie być. Natomiast tutaj jednak ten król monet utwierdza mnie w tym przekonaniu, czy pozwala mi czuć, że tu dzieje się dobrze w Waszym życiu, że to zwycięstwo było zasłużone. <coughs> Prawdopodobnie, ponieważ w niedalekiej przeszłości mamy kartę siódemki mieczy, no to jest karta taka nieszczególna, niezbyt dobrze nacechowana, niezbyt pozytywnie. To karta świadcząca o tym, że ktoś mógł Was oszukać, ktoś mógł Wam wyrządzić jakąś szkodę, ktoś mógł nawet Was okraść z czegoś. To już bierzcie każdy coś dla siebie, ale też nie musiał Was nikt oszukiwać. Wystarczy to, że mogliście po prostu inaczej myśleć, że poczuliście się Wy, poczułyście się rybki oszukane, bo ktoś inaczej myślał, a wasze nadzieje, wasze myśli były zupełnie inne. Inaczej wyobrażałyście sobie to, co wydarzy się między wami. Okazało się inaczej. Ale dla niektórych może być tak, że ktoś był przebiegły, wykorzystał swoją, nie wiem, swoim krasomówstwem, swoim A swoją umiejętnością przekonywania, swoimi manipulacjami Was i <coughs> odeszłyście od tego, na co wskazuje tutaj też coś, co jest w podstawie, czyli coś, od czego w ogóle wyruszyłyście w kwietniu, ruszacie w kwietniu od sprawiedliwości, czyli albo tę sprawiedliwość same zaprowadziłyście i poczułyście, że odniosłyście zwycięstwo nad tym, że to wy miałyście rację, że to wy myślałyście dobrze. Być może nawet mimo to, że ktoś was mógł w jakiś sposób niekorzystnie, źle potraktować w waszym rozumieniu, to i tak poczułyście nową energię, poczułyście energię po prostu zwycięzcy. Dla niektórych będzie to tak, że czasami myślimy, że taki manipulant jest w sumie biednym człowiekiem, że my jesteśmy mądrzejsi i że on nam i tak nie może zaszkodzić, bo my się i tak sprawiedliwość pokaże, że on straci, a my zyskamy. I tak się u Was stało, tak to czuję, że ta sprawiedliwość się w pewnym momencie pojawiła i poczułyście się o wiele lepiej. <coughs> W głowie macie słońce, czyli też energię radości, energię właśnie takiej zabawy, czyli takiego myślenia pozytywnego o tym, co Was spotkało, czy spotka, o tym, co na teraz i o tym, co nadejdzie. Myślicie, że wszystko będzie dobrze, że wszystko się poukłada, że nic Wam nie zaszkodzi, że Wy patrzycie w stronę słońca i że to słońce zawsze będzie świeciło dla Was. Bez względu na to, jakich ludzi po drodze spotykacie, to to słońce zawsze pojawi się. Jakie energie na przyszłość się zapowiadają? Pojawiła nam się Królowa Mieczy, więc to jest bardzo stabilna energia. To jest kobieta doświadczona. Wy tutaj doświadczyłyście zresztą też mieczy od kogoś, jakichś ciosów, jakichś razów, jakichś zranień. Przeszłyście pewną drogę i teraz jesteście kobietami już Takimi, które nie pozwolą sobie już na takie postępki, nie pozwolą sobie na takie manipulacje, na takie zachowania, że teraz postanowiłyście, będziecie odcinać kupony, odcinać takie osoby ze swojego życia, że będziecie je rozpoznawać, nie będziecie ich dopuszczać. Tutaj ta królowa ma miecz. Ktokolwiek się do niej zbliży, kto na nią nie zasługuje, nie będzie wpuszczany do jej królestwa. I wy macie takie poczucie, czy ta przyszłość wam kwietniowa daje taką energię, że same będziecie czuły to słońce, tą radość z tego, kim jesteście i z tego, że doszłyście do takiego momentu, że potraficie już dostrzec pewne zagrożenia i do nich nie dopuścić z zewnątrz. I jak się okazuje, energia, która będzie płynęła do Was, to będzie energia osób właśnie takich, które nie bardzo będą chciały się do Was zbliżyć, nie bardzo będą chciały podejść, nie bardzo będą chciały Wam też zaszkodzić, <coughs> bo będą czuły, że w Was jest ta moc, w Was jest siła, w Was jest też sprawiedliwość, w Was jest decyzyjność. To Wy podejmujecie decyzję, to nie ktoś będzie miał na Was wpływ. Nikt nie będzie miał wpływu na Was w miesiącu kwietniu, tylko Wy same. I jako kto będziecie się przedstawiać, no będziecie twórcą, twórcą swojego losu, twórcą budowania swojej stabilizacji. Będziecie radośnie tworzyły coś, co przyniesie Wam, o czym będziecie myślały, stabilizację, dobrostan w przyszłości. Będziecie widziały, że coś działa, nikt Wam w tym nie przeszkodzi i że chcecie coś robić, chcecie po prostu coś robić ze sobą, nie chcecie się cofać, nie chcecie wracać do przeszłości, nie chcecie też myśleć o tych złych chwilach, nikogo nie dopuszczacie, dajecie sobie bardzo dobrze radę z osobami jakimiś typu intruzowie, z intruzami. Wy tworzycie coś dla siebie, dla innych też. Możecie dzielić się z innymi, ale tylko z tymi, którzy według Was zachowują się w porządku w stosunku do Was, którzy godni są Waszego zaufania, którzy których Wy już rozróżniacie, tak? Którzy nie są tacy, jak do tej pory spotykaliście. Jakich spotykaliście do tej pory. <coughs> No i czego się obawiacie lub w czym pokładacie nadzieję? No myślę, że tutaj ten arcykapłan to jest bardziej nadzieją. To jest mędrzec, to jest osoba na stanowisku, to jest osoba stateczna, spokojna, mądra, wykształcona. Wy będziecie, czuję, że tak do tego dążyć, że albo wyszukiwać też wokół takich energii, które dadzą Wam takie poczucie, że będziecie się rozwijać, że w tej twórczości Waszej, w tym budowaniu czegoś będzie jakaś mądrość, że będziecie patrzeć na jakieś wskazówki, dopatrywać się wskazówek, ale od mądrych osób, nie od tych, którzy będą Was ranić. Mogą to być też osoby starsze. Arcykapłan może to być osoba płci męskiej, może to być ojciec, może to być dziadek, może to być jakiś długoletni przyjaciel, który wiecie, że jest Wam oddany, który Was nie opuści, zawsze służy dobrą radą i będziecie w nim pokładać nadzieję, że w tym czasie, w kwietniu Wam będzie Was wspierał, będzie Wam pomagał. I na koniec miesiąca pojawia nam się energia <coughs> asa mieczy, czyli <laughs> ta energia, która do Was przyjdzie, energii królowej, z nią wyjdziecie też na koniec miesiąca. Czyli ten as mieczy potwierdzi tylko, czy utwierdzi Was w przekonaniu, że warto jednak było przejść pewne trudne sytuacje, warto było postąpić sprawiedliwie, wyciągnąć wnioski, odrzucić to, co było nie dla Was, cieszyć się, radować, czuć, że wszystko przed Wami, że właściwie nie jesteście przegraną czy przegranymi w tej sytuacji, że tylko musicie troszeczkę swoje myślenie skierować na inne tory, nie dopuszczać do siebie oszustów, manipulantów, osób, które chcą Wam zaszkodzić.
Tworzyć coś, budować we wsparciu mądrych osób, a wtedy właśnie będzie szansa na to, żeby dokonywać dobrych wyborów, żeby podążać w dobrym kierunku, żeby dobre decyzje podejmować w życiu. I tego Wam oczywiście życzę, rybki. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia oczywiście następnym razem. Dziękuję za słuchanie dzisiaj. Pa!